Hurra, jesteśmy w kinie! Zatrzymajcie się, stać! Pokażcie mi swoje bilety. Tak, oczywiście, Jack, wyjmij je. A, bilety, oto one, proszę.
Please.
Okej, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Możecie wejść. Bardzo dziękujemy. Film już leci, siadajcie szybko. Cóż za ekscytująca fabuła, świetnie. A przy okazji popcorn jest przepyszny. Tak, mnie też smakuje. No ten film to bomba. Czemu się tak bawię z tym popcornem? Mogę przecież zjeść wszystko od razu. No i koniec. Zawsze się tak spieszysz, Chelsea. Jack, masz prawie pełne wiadro. Wezmę troszkę. Co ty robisz? Zabieraj ręce. No i zobacz, rozsypałaś cały popcorn. Wszystko w porządku? Myślę, że już czas, żebyście stąd poszli. No dalej, wstawajcie. Pomogę wam. Od tego filmu nie można się oderwać. Hej, dokąd nas zabierasz? Widzę, że lubicie jeść, więc proponuję, żebyście wzięli udział w challenge'u. Nie mam pojęcia, co nas czeka. O, jakieś karty. Spójrzmy, co to. No to zaczynamy, muszę jeść powoli. A ja będę musiał jeść szybko, no to mi się podoba. U mnie złoty środek, no nieźle. Jakie dania nas czekają? Makaron, super! Wygląda pysznie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Pozwólcie, że zacznę. Zobaczmy, co tu mamy. A, pałeczki! Chyba trzeba je rozpakować. Okej. Starannie, powoli. Bo dlaczego miałabym się spieszyć? Kurczę, to chyba trochę potrwa. Chyba już zacznę. Głupie pałeczki, nie można ich rozdzielić. O mało nie połamałem sobie zębów. Jesteś po prostu mięczakiem. Nie mogę to zrobić. To boli, uderzyłeś mnie prosto w czoło. Przepraszam, to było przypadkowo. Jak mam jeść jedną pałeczką? Postaram się nawinąć trochę makaronu. To był zły pomysł. Jakie piękne pałeczki.
Oh no!
Nawet Mary zacznie jeść, a ja wciąż jestem głodny. Dobra, mam tego dosyć. Jak dużo makaronu nawinęło się na pałeczki. Dlaczego nie wpadłem na to od razu? Dobre? Jest po prostu pyszny. To najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. A jak tam Mary? Te pałeczki mnie fascynują. Myślę, że nie powinniśmy się o nią martwić. Lepiej zjem swój makaron. Będę potrzebowała serwetki. Teraz można zaczynać. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z pałeczkami. Po co je wyrzuciłaś? Nie potrzebuję ich, lepiej wezmę sztućce. Są łatwiejsze w użyciu, no to zaczynam. Kurczę, ten makaron ciągle spada. Widelec i nóż też się nie sprawdzają. Trzeba wymyślić coś innego.
Mam pomysł. Zjem go tak po prostu. Jak na razie wszystko idzie mi świetnie. Jest pyszny. Udało się. Już nic nie mam. Dobrze się spisałaś, gratulacje. A jak tam Mary? O, makaron. Od dawna chciałam go spróbować. W końcu jest w moich ustach. Co za boski smak. Podkradnijmy jej porcję, ona i tak nic nie zauważy. Chcę się cieszyć każdym kęsem. Dziwne, gdzie się podział mój makaron? Widzieliście coś? Aj, to boli. Dobrze wam tak, następnym razem nie będziecie podkradać cudzego jedzenia. Ona ma rację. Nowa runda, wspaniale! Zobaczmy, co tu mamy. Znowu wolne tempo. Dobra, przyzwyczaiłam się. A mnie średnie tempo nie przeszkadza. A ja jestem całkiem zadowolona z szybkiego. Patrzcie, to pizza! Wow, jest na niej tyle sera! Niesamowite! Od razu zgłodniałem! Jestem podekscytowana. Dość gadania, bierzmy się do jedzenia. Jak zwykle jestem pierwsza. Pospiesz się, Mary! Zacznę od tego fragmentu, który spodobał mi się bardziej niż inne. Ach, jak pięknie ciągnie się ten ser. Chelsea, nie jestem gotowy, żeby czekać na nią wiecznie. Uważam, że ten plasterek jest za mały. Dwa będą w sam raz. Ale masz apetyt. Ta pizza jest przepyszna. Chyba ułożę wszystkie kawałki jeden na drugim i zjem je wszystkie naraz. Wyszła piętrowa kanapka z pizzy. Jack, co za tempo. Muszę się od ciebie wiele nauczyć. Brawo. Mógłbym jeść jeszcze szybciej, ale mam ochotę trochę rozciągnąć tę przyjemność. Teraz ty, Chelsea. Co mam robić? Wiem! Zamierzam zwinąć tę pizzę w roladę. Super pomysł! Teraz mogę ją zjeść w 2 sekundy. Coś poszło nie tak. Pizza utknęła mi w ustach. Nie martw się, pomogę ci. Dzięki, nie było mowy, żebym ją ugryzła. Uratowałeś mnie. A teraz to, na co tak długo czekałam. Pizza jest już prawie w moich ustach. Dokąd ona uciekła? Ups, chyba spadła, już nic jej nie uratuje. Został mi tylko kawałek. To smutne, ale to lepsze niż nic. To wszystko, skończyłam. Zawsze masz pecha, Mary. Co to? Kaktusy? Są kłujące. Nie wiem, jak mamy je zjeść. Boję się, nie chciałbym mieć dziury w języku.
Wygląda obrzydliwie. Nie wydaje mi się, żeby smakował dobrze, ale jestem gotowa, by wziąć się w garść i zacząć działać. Nie mam nic przeciwko temu. Powodzenia, Chelsea! Najpierw musimy sprawdzić, jak bardzo kłujący jest ten kaktus. Dajcie mi trochę czasu, zaraz się dowiem. Obawiam się, że będziemy musieli długo czekać. Do dzieła, Mary! Dobra, spróbuję. A, mój język! Jak to bardzo boli! Chelsea, spójrz na to! Nie poddam się tak łatwo. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem.
Oh no!
Czuję, że będzie gorąco. Masz rację, Jack, ale on sam o to prosił. Tak lepiej. Nie spodziewałem się tego po Mary. Boję się. Zabierzcie mnie stąd. Jesteś zbyt podatny na stres, Jack.
Wow!
Odegrałaś się na nim całkiem nieźle. Co tak hałasujecie? Co tam się dzieje? Nie przeszkadzaj sobie, Chelsea. W przeciwnym razie nigdy nie uda ci się skończyć. Oto stoimy twarzą w twarz. Jakie to gorzkie, ochyda!
Gross!
Aż strach sobie wyobrazić ten smak. Wkrótce sam się przekonasz. Możesz zaczynać, Jack. Niech Chelsea skończy pierwsza. No Chelsea, pospiesz się dalej.
Okay.
Wygląda na to, że nie ma wyjścia. Mój palec, to boli! O, chyba zdmuchnąłem igiełkę. Spróbuję jeszcze raz. Świetnie, to działa! Kaktus jest całkowicie czysty, teraz mogę go spróbować. Mary, miałaś rację, to wcale nie jest dobre. To jest obrzydliwe. Sprawia, że mam ochotę to wypluć i umyć język. Wiem, co masz na myśli. Zbliżam się do kaktusa. W końcu się spotkamy. O nie, to boli! Ukułam się w palec. Dużo czasu jej to zajmuje. Mam pomysł. Po prostu obetnę wszystkie igły nożyczkami. Spróbuję. Trzeba troszkę nad tym popracować, ale działa. No i proszę, znowu utknęliśmy tu na długo. Myślę, że lepiej użyć pensety. Pomogę ci, Chelsea. A ja proponuję maszynkę. To najszybszy sposób na cięcie igieł. Udało się, Chelsea, nie musisz dziękować. Została tylko jedna igła. Gotowe. Mamy to. Można próbować. No dalej, Chelsea, wierzymy w ciebie. Dlaczego to zrobiłeś, Jack? Chciałem ci trochę... Ale paskudna trawa. Dobrze. Rysunek gotowy. Przygotujcie mi koktajl. Dam radę. Zrobi się. Oczywiście, wnuczko. Zrobię ci nie tylko pyszny, ale i bardzo zdrowy koktajl.
Najpierw potrzebuję troszkę szpinaku, a woda nie może się zmarnować. Teraz potrzebuję blendera. Eni, pomóż mi. Dziękuję. Szpinak należy załadować do blendera. Ale coś się nie mieści. Babciu, to proste. Dziękuję, Jill. Szpinak jest w blenderze. Eni, znowu będę potrzebować twojej pomocy. Trzeba go zmielić. Naciśnij na guzik, proszę. Musi zrobić się z niego jednolita masa. Gotowe, babciu. Dziękuję, moja droga. Pierwsza część za nami. Oczywiście to nie wszystko. Żeby nasz koktajl był smaczny, będziemy potrzebować czegoś jeszcze. Na przykład jogurtu. Jill, cukierki są dla ciebie. Dzięki, babciu. Jak to się otwiera? Oj, jaka ty jesteś nieostrożna. A ja kontynuuję. Jogurt pójdzie do szklanki. Następny będzie arbuz. Ale nie cały. Potrzebuję tylko jednego kawałka. Jill, reszta jest dla ciebie. Ojej! Kawałek arbuza trzeba pokroić na kawałki. Ojej, Jill, widzę, że arbuz bardzo ci posmakował. Cieszę się. Mam nadzieję, że Wiki też się spodoba. Plasterki arbuza należy włożyć do blendera. Widzisz, szefowo, już sama umiem obsługiwać ten sprzęt. Następnie sok z arbuza przelewamy do szklanki i całość dekorujemy. Myślę, że wyszło pięknie i apetycznie. A ja nie potrzebuję tych wszystkich owoców, z nich wychodzą zbyt banalne koktajle. Wymyślę coś fajniejszego. Oj, przepraszam, nie zrobiłam tego specjalnie. No dobrze, podstawą mojego koktajlu będą napoje gazowane. Wszyscy je uwielbiają. Najpierw trzeba je przelać do specjalnych kubków, aby się ochłodziły i nieco zgęstniały. Widzicie, jak fajnie to wygląda? I dopiero po tym można wlać napoje do dużej szklanki i ozdobić je żelkowymi wisienkami. Dodam parasolkę i słomkę, no i można podawać. Brawo, kochanie! Uwaga! A teraz patrzcie i zapisujcie, jak się robi prawdziwe smoothie. Bierzemy truskawki, wrzucamy je do blendera i zalewamy śmietanką. Powstała mieszanka musi być dobrze zmielona. Następnie bierzemy fontannę i wylewamy powstałą masę truskawkową. To będzie zarówno pyszne, jak i spektakularne. Wiki, czas zdecydować, kto dzisiaj wygrał.
Wow, to trudny wybór. Myślę, że zacznę od spróbowania koktajlu Jill. Żelki są przepyszne. Sam koktajl też jest całkiem niezły. Co mamy dalej? Niech będzie koktajl babci. Jest w nim arbuz. Uwielbiam arbuza. A teraz spróbujmy samego koktajlu. Fuj! Babciu, przepraszam, ale to jest okropne. Wow, prawdziwa fontanna. Nierealnie smaczna. Szefowa wygrywa. Hurra, nie miałam co do tego wątpliwości. W drugiej rundzie zróbcie dla mnie gofry. Chcę coś przekąsić. Babciu, nie rozpraszaj się, czas robić gofry. Gofry? Z chęcią. Mąkę należy wsypać do głębokiej miski. Rozbijamy 2 jajka i dolewamy mleka. Oczywiście nie można zapomnieć o cukrze. Całą tę mieszaninę należy zamienić w jednorodną masę, aby uzyskać ciasto na gofry. Teraz muszę to wlać do specjalnej foremki, a raczej gofrownicy, no i poczekać. To takie skomplikowane. Mieszanie ciasta jest trudne. Po co mi trzepaczka, skoro mam funkcjonalny mikser? Dodam też troszkę nutelli, żeby było smaczniej. Super! Mieszanka jest gotowa. Teraz muszę ją wlać do gofrownicy. Tylko moja jest troszkę większa. Dzięki temu gofry będą ładniejsze. Niby dlaczego? Kogo obchodzi, jaki mają rozmiar? Liczy się smak. Moje gofry są gotowe. Muszę je tylko położyć na talerzyku, dodać masło i odrobinę syropu klonowego. Tylko spójrzcie, jak to apetycznie wygląda. Eni, a ty co zamierzasz zrobić? Zrobię coś bardziej skomplikowanego. Wrzucę seler i jajka do blendera. Następnie będę potrzebować mąki. Ważne jest, aby z nią nie przesadzić. Dodajemy nie za dużo. A teraz wszystko trzeba dobrze zmielić na jednolitą masę. I dopiero teraz można zacząć robić gofry. Wlewamy całą masę do gofrownicy i czekamy. Zrobią się w kilka sekund. Tadam! Wszystko gotowe. Gofra trzeba pokroić na kawałki i ozdobić świeżutką malinką i truskawką. To będzie nie tylko pyszne, ale i niesamowicie oryginalne. Tylko spójrzcie, przed wami prawdziwe kulinarne dzieło sztuki. Ale fajnie! O, moje gofry też są gotowe. Chcę zrobić gofry w stylu street food. Dlatego muszę zwinąć je w rożka i dodać do środka lody. Babciu, potrzymaj to. A ja wezmę kilka kulek moich ulubionych lodów Baskin Robbins. Ej, nawet nie zdążyłam spróbować. Kładziemy lody, a na wierzchu dodajemy bitą śmietanę.
Ale to jeszcze nie koniec. Całość udekoruję kolorową posypką i dorzucę jeszcze kilka lizaków. Całość wykończę syropem truskawkowym. Wiki, czas próbować. Jakie to wszystko fajne! I piękne. Jill, twoje gofry spróbuję jako pierwsze. Ciekawe, co dla mnie przygotowałaś. Fajne lizaki. Nadzienie też jest pyszne. A teraz gofr. Niesamowity i bardzo nietypowy. A teraz mam zamiar spróbować klasycznego babcinego gofra. Też jest bardzo smaczny. Ojej! Szefowa jak zwykle mnie zaskakuje. Pierwszy raz coś takiego widzę. Ciekawe, jak to smakuje. Rybko, płyń prosto do mojej buzi. Ale dobre. A teraz zamierzam spróbować gofrów. O nie! Są z selera? Fu! Dobrze, tym razem wygrywa Jill. Hurra! Wygrałam! Dziękuję, siostrzyczko! A teraz chcę burgera. Możecie mnie zaskoczyć? Z chęcią. Zrobi się burger? Nigdy wcześniej ich nie robiłam, ale coś wymyślę. Najpierw trzeba usmażyć kotleta. To niezbędna część każdego burgera. Następnie do akcji wkracza bułka i dodatki. Sos, ogóreczki, ser. Wszystko, co wszyscy kochają. Jill, nie dotykaj, to dla Wiki. A ja oczywiście samodzielnie zrobię kotleta. Najpierw trzeba zmielić mięso w maszynce, a dopiero potem wysłać na patelnię. Voila! Kotlet gotowy. Teraz nadszedł czas, aby wyciągnąć klejnot mojej kolekcji. Złotą bułkę. Zgadza się. Ciężko na nią patrzeć bez okularów. O matko, aż mnie oślepiło! A teraz dodaję nadzienie. Może serek? Nie, zwykły ser jest za tani. Wolę użyć drogiego sera z pleśnią i roztopić go, a potem polać nim burgera. O tak, na tym polega prawdziwy luksus. Dobrze, to teraz ja. Trzeba najpierw wylać troszkę oleju na patelnię. Co to jest? Coś słabo leci. W sumie po co oszczędzać? Im więcej oleju, tym lepiej. Ale po co tak dużo? Będzie się rozpryskiwał. Tak? A, już wiem. Po prostu założę kombinezon ochronny. Żółta bluza, a zamiast maski przeciwgazowej użyję kaptura i pokrywki. Wtedy na pewno będę bezpieczna. Jill, ale nie jesteś tu sama. Przez ciebie całe jesteśmy w oleju. Widzisz? Babciu, ja tu gotuję. No i co robić? Przygotuję słodkiego burgera. Myślę, że będzie lepszy niż zwykły. Zacznę od wlania kremu z pianek marshmallow do głębokiej miski i dodania do niego troszkę barwników. Tak będzie o wiele lepiej.
Wygląda niesamowicie. W tej mieszance zanurzę bułkę. A teraz dodam do środka wszelkiego rodzaju słodyczy. Im więcej ich będzie, tym lepiej będzie smakował mój burger. Gotowe. Wiki, jesteś gotowa, żeby spróbować? Smacznego! Dobrze, zacznijmy od tego drogiego burgera od szefowej kuchni Eni. Ciekawe, jak smakuje. Nie potrzebuję złotej bułki. Pomidorki są takie dobre. Palce lizać.
Nice.
A teraz czas na burgera. Ojej, czemu on tak brzydko pachnie? To przez ten ser. No, a ten burger pachnie o wiele lepiej. Ile tu jest słodyczy? Bardzo dobre. O, a ten burger to prawdziwy klasyk, zupełnie jak na moim rysunku. Jaki dobry! Babciu, wygrałaś. Ja? Dziękuję bardzo. Tak się cieszę. Czego sobie życzy moja wnusia? Chcę lodów. Znam pewien świetny przepis. Smażone lody. Aby lody miały odpowiednią konsystencję, trzeba je najpierw drobno posiekać. A, to proste. Babciu, my też tak umiemy zrobić. Ciach, ciach, ciach. Łatwizna. Uważaj, młoda damo. Nie rozrzucaj jedzenia po kuchni.
Okay.
Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za robotę. Nie no, to się nie nadaje. Zrobię je według oryginalnego przepisu.
Okay.
Mleko i śmietanę trzeba wylać na płaską powierzchnię. Dodać dowolne owoce. Ja mam truskawki. Teraz wszystko dokładnie posiekam. Gdy masa stwardnieje, można kroić i zwijać w rolatki. Właśnie tak. No też tak umiem. Kroić i zwijać. Nic szczególnego. Teraz przełożę do pucharka i udekoruję. Dodam troszkę bitej śmietany. Wygląda troszkę blado. Przyozdobię tęczowymi skittlesami. Nie można też zabraknąć słodkiej rurki i ciastek Oreo. Babcia też zaraz pokroi swoje lody na kawałeczki.
Awesome!
Poleję je sosem truskawkowym. Babciu, nie tak się to robi. Sos mi się też przyda. Jeszcze żelkowe misie.
Troszkę owoców. Truskawki, a potem borówki. Na koniec posypka. Tadam! Wyszło doskonałe.
Awesome!
Okropny sposób podania. Patrz i ucz się, Jane. Lody można udekorować skórką z cytryny. Kwaśny smak będzie doskonale komponował się ze słodyczą lodów. A skórki z cytryny można wykorzystać do wykonania nietypowej dekoracji.
Yes!
Dodamy troszeczkę lodu, żeby lody dłużej się nie roztopiły. A do serwowania, jak w najlepszych restauracjach, użyję suchego lodu. Jeszcze troszkę dymu i pod pokrywkę. Voila! Szefowa kuchni postawiła na efektowność. Niewiarygodne! Lody babci nie wyglądają tak spektakularnie. Tyle składników jest w porcji od siostry. Zobaczmy, które lody najbardziej spodobają się małej Glorii. Chcę to! Wow, truskawka i bita śmietana, pycha! O, co to za mgła? Co tam jest? Rety, dokładnie to, czego chciałam. Jak dużo dymu. Ble, jakie kwaśne. A to wygląda dziwnie. I smakuje średnio.
No.
Wybieram te. Jupi, wygrałam! Wiedziałam, że ci się spodoba. Babciu, Gloria znowu chce jeść. Chcę lizaka. Jak ten kolorowy na patyku. Co?
All right, all right.
Bo nie widzę zbyt dobrze. A, robi się. Babcia ma w tym doświadczenie. Musimy zrobić gęsty syrop cukrowy. Bierzemy cukier i wsypujemy go do wody. Teraz musimy cały czas mieszać. Też znasz przepis, Emmo? Ściągasz ode mnie. One zawsze się kłócą. Nie wydaje się skomplikowane. Cukier i woda.
Okay.
Wrzucę to do garnka i wymieszam.
Oh.
Awesome!
Trzeba sprawdzić temperaturę przed wlaniem do foremek. W przeciwnym razie może pęknąć. Jest idealna. Teraz można wlewać. Dodam tęczowych barwników, żeby było tak, jak prosiła Gloria. Babciu, patrz i ucz się. Tak jest, Gloria chciała wielokolorowego lizaka. Mam akurat naturalny barwnik. Babciu, jaka ty jesteś silna. I to jak? To jeszcze nic. Można wlać do foremek. A teraz włożę patyczki, zanim zastygnie. Masa zastygła, można skręcać lizaka.
Cuda nie widy, babcia jest pod wrażeniem. Skręcam to w cienki paseczek. A teraz powstanie z tego ogromny lizak. Okej. Świetnie wyszło. Wow. Ojej, chyba coś się pali. O nie, to mój cukier, spalił się. Wnusiu, ale z ciebie nie dorajda. Co ja teraz zrobię? Dobra, umiem lepić. Moja siostra ma dużo kolorowej ciastoliny. Też zrobię kolorowe paseczki i skręcę je w wielkiego lizaka, jak zrobiła to Emma. Będzie niejadalny, ale za to jaki piękny. Wychodzi mi całkiem nieźle. Wszystko gotowe. Co wybierzesz, Glorio? Naturalny lizaki babci? Plastelinowe cudo od siostry? Czy smakołyk od szefowej kuchni? C? C tego lizaka. Wygląda zwyczajnie. Dziwny smak. Spróbuję teraz tego. Dziwne. Pachnie jak Play-Doh. Spróbuję. Tak, to ciastolina. Kto grzebał w moich zabawkach? Ojej, co za piękno. Bardzo słodkie i śliczne. Wybieram tego lizaka. Hurra, to moje dzieło. Teraz mam ochotę zjeść chipsy. Tak, to nie jest trudne. Siostra Jane, szefowa kuchni i babcia z entuzjazmem zabierają się do pracy. O proszę. Teraz pokroję ziemniaczki w cienkie plasterki. Ej, ale ja nie mam czegoś takiego. Czym mam kroić? Muszę znaleźć coś odpowiedniego. Tylko co? A, znalazłam! To straszne. O co chodzi? Spójrzcie na te piękne karbowane plastry. Nie, Jane, piękne chipsy będą u mnie. Spójrz na tę maszynkę. Można jej użyć do pokrojenia ziemniaków w spiralki. A teraz nabiję je na patyczki. I gotowe. Cuda na kiju. Babcia wykona danie tradycyjną metodą. Usmażę ziemniaki na patelni. Przecież ona prosiła o frytki, a nie o smażone ziemniaki. Ja usmażę spiralne frytki na głębokim oleju. Frytownica? Też jej użyję. No i gotowe. Pozostaje tylko ładnie podać z papryką i solą.
Babcia też już skończyła. A moje ładne podanie brzmi więcej keczupu. Wszystko, czego tu potrzeba, to sól. Masz, wnusiu, zjedz. Babcine chipsy tak pięknie pachną. Chipsy siostry też wyglądają dobrze. Ale chipsy szefowej kuchni to dopiero dzieło sztuki. Od czego mam zacząć? Co to jest? Jak dużo keczupu. To na pewno porcja od Jane. Ona uwielbia keczup. Nieźle, zjadliwe. A to co? Smażone ziemniaki? Fuj, zupełnie nie to, co chciałam. Wow, te wyglądają bombowo. Smakują niesamowicie. Pyszne. Wybieram je. O tak, wygrałam.